Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy w tunelu foliowym, w którym uprawiana jest w podłożach ograniczonej objętości odmiana Enrosadira. Bardzo potężne obłożenie, zapowiada się tutaj planowanie na najwyższym poziomie, dlatego poprosiłem Jarosława Barszczewskiego, o pewną konsultację i podpowiedź plantatorom malin, którzy w ten właśnie sposób poprawiają swoje rośliny, jak możemy efektywnie w tym momencie, na progu zbioru, bo ten zbiór się za chwilę rozpocznie w tym obiekcie, żywić efektywnie. No bo tą masę owoców chcemy jak najlepiej jakku wykarmić, żeby owoce były duże, żeby były słodkie, no i oczywiście trwałe w obrocie handlowym. No, drodzy Państwo, to jest zawsze taki dylemat, która. Część rośliny jest najważniejsza, ale ja twierdzę, że w przypadku każdej rośliny wszystkie są ważne, bo jeżeli nie ma liści, to nie ma owoców. Tu jest przepiękne obłożenie owocami, zresztą słyszycie Państwo również pracujące, ćmiele, pszczoły, cokolwiek by tu nie przychodziło, one nas trochę zagłuszają, ale ja głośno będę mówił. I zwróćcie uwagę na jedno. Malina w tym okresie, ona jeszcze wymaga dość dużo azotu, dlatego że Zobaczcie, ile tu jest nawiązana zawiązków, i tu widać, że ona w tej chwili jakby szykowała się do przedwczesnego dojrzewania, czyli ten owoc może spróbować dojrzeć niedorośnięty. Co zrobić? Yy, nie zjeżdżać z azotem. Nie zmniejszać lawek azotu, trzymać go, ale tylko i wyłącznie azot przewidywalny, czyli saletrzamy. Krótko mówiąc, saletra wapniowa w ilościach takich, które wynikają z analizy wody i z wymogów odmiany, nie dawać specjalnie dużo azotu amonowego, bo on będzie się odkładał w tym momencie w e, e, donicy, chyba że będziemy musieli korygować pH. Jeżeli jest tak bujny wzrost, że alkalizuje nam się podłoże, jak najbardziej korekta azotem amonowym jest wskazana. Natomiast tu jest jeszcze jedna rzecz, którą trzeba pokazać, mianowicie te dolne liście, one są takie trochę odbarwione, zielone nerwy zostają, a przestrzenie międzynerwowe próbują żółknąć, czy się odbarwiać. Przyczyną może być nieprawidłowe nawadnianie. Pamiętajcie, w okresie, kiedy jest tyle nawiązane, każda roślina, a już malina, zwłaszcza musi mieć komfort. To jest olbrzymia powierzchnia transpiracji. Więc te cykle, może nie muszą być duże, ale muszą być często, zwłaszcza w godzinach około południowych, tak jak teraz, ona musi mieć komfort. Z tym, że takie zalania powstają najczęściej po zmianie pogody, kiedy nie zdążymy albo zapomnimy na dozowniku. Przestawić reżimu nawadniania. I wtedy się takie historie dzieją. Jest to nic strasznego, bo to są stare liście, które i tak powinny być poderwane. Natomiast denerwuje taki widok i nie powinno tak być. Druga przyczyna takiego stanu rzeczy, to może być zwyczajne ciemno. Ona jest bardzo gęsta, ta malina i być może, że zacienia się na tyle. Jestem pewien, że w przypadku tamtej rośliny to jest efekt zacienienia. Także zawsze, zanim dojdziecie do tego, czy za dużo lejecie, czy może to jest za ciemno. To unieść się do nic albo zmierzcie tam wilgotność. Wspomniałeś o salecze wapniowej, i to jest efektywne źródło wapnia, źródło również azotu. Jeśli mówimy o dostarczaniu wapnia, bo jesteśmy w takim momencie, kiedy o tym wapniu, ze względu na trwałość owoców, musimy myśleć dość ciepło. I w tym kontekście możemy Państwu rekomendować wykorzystanie nawozu, który w ofercie firmy Kalfert się znajduje. Jest to nawóz oparty na cieszernianiu wapnia. Nazywa się Neutrasol. Znajduje się w nim 9% CaO i również do saletry wapniowej. W takim żywieniu jaku możemy stosować, aby tego wapnia uzupełniać, ile. Z Zupełnie spokojnie możemy go dołożyć, nie dokładając już azotu po nadmiarę. Nie ma tego niebezpieczeństwa, że przeholujemy w drugą stronę. Bardzo dobre rozwiązanie. Mało tego, e, e, ja również powiem, Wiem, że wskazane byłoby z punktu widzenia jakości owoców te rośliny raz na jakiś czas dożywiać krzemem, i tu możemy zaproponować rozwiązanie połączenie krzemu z potasem, czyli potasil. Jest to o tyle fajne, że jednocześnie uzupełnia poprzez tkankę, poprzez liść ewentualne deficyty potasu, które się mogą pojawiać w momencie o właśnie takiej pogody. Wystarczy, że jest godzinę za sucho. Wyjdzie wam problem z wapniem i wyjdzie wam problem z potasem. Potas. Może na malinie to takiego czegoś nie będzie widać bardzo. Ale jak je zacznie się zbierać, to sami zobaczycie wtedy, że krzem podawany z potasem i do tego duża ilość wapnia, to jest po pierwsze, jak to się mówi, szkiełko. A po drugie jest to jędrność, jest to odporność na uszkodzenia mechaniczne i trwałość pozbiorcza. Potas odpowiadający za gospodarkę wodną, potas regulujący pracę aparatów szparkowych. Jak najbardziej. W nawożeniu dolistnym skrzemy w formie potasilu, nawozu dolistnego, który możemy stosować co 7-10 dni w dawce 2-3 litry na hektar. Ale przede wszystkim pamiętajmy o tym, że odpowiednia ilość potasu powinna znajdować się w pożywce i za pośrednictwem ferdygacji powinna być dostarczana bardzo regularnie.